Hejka widzowie, nareszcie znalazłem przeciwnika, bardzo długo to trwało. Nie wiem, czy też tak macie. U mnie ostatnio wyszukiwanie przeciwników trwa dużo dłużej niż zwykle. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe. No i mamy ten wariant z E6. Nie do końca lubię grać te struktury. Poświęcam tutaj pionka w zamian za przestrzeń w centrum i ostatnio zaczęło mi to dużo lepiej wychodzić, ale nadal mam jakąś taką lekką awersję w stosunku do tych pozycji. A6. Bardzo ciekawe podejście. Wiecie co, zagram sobie przez F4. Troszkę osłabiam tutaj punkt H4, ale po szachu mam zawsze G3, więc to jest spoko. Natomiast normalnie gram tutaj F4, po tym gdy przeciwnik zbije, ja zagram C3 i wtedy wrzucam D4, ale wiecie co? W tej pozycji może B5 byłoby dobre. Może B5 byłoby właściwie dobre, bo jak przeciwnik zbije, no mam bicie gońcem, a mogę nawet tego gońcem nie bić. Pionek bije. Skoczek C3. A nie, to po B4 nie mam bicia, bo tracę wieżę. Tak, więc po B5 biciu, bicie gońcem jest wskazane. Dobra. Pionek do przodu. Możemy zbić. Rywal weźmie. Skoczek C3 trochę nie ma sensu, ale... Dobra, jaka jest groźba? Groźba jest taka, że przeciwnik zabierze naszego pionka. No i szkoda by było tego pionka za darmo oddawać. Chyba nie ma sensu. Jeśli zbijemy i hetman zbije, to jest wszystko spoko, bo skoczek C3 i przeciwnik nie stoi jakoś szczególnie dobrze. Natomiast jeśli weźmie pionkiem, to uwolnimy mu gońca. Więc bicie, bicie i trzeba by było mieć jakiś dobry ruch, ale czuję, że jestem lekko zmuszony do tego zbicia, bo inaczej albo stracę pionka, albo zapcham pozycję w sposób, który nie do końca będzie mi odpowiadał. Skoczek F3, zabezpieczenie pola H4. Myślę, że nie ma co przekombinowywać w tej pozycji. Co byśmy chcieli tutaj zagrać? No to B5, teraz to B5 wchodzi w grę cały czas, tutaj skoczek się rozwija. Na pewno byłoby warto rozwinąć następną lekką figurę, ale chwilowo nie mam jak zrobić tego w korzystnej redakcji. Mógłbym zbić w sumie. Zbić i zagrać D4.
Albo ustawić najpierw gońca na B2, żeby ten czarnopolowy goniec nie był słaby w przyszłości. Tak, zróbmy użytek z tego gońca. Najpierw rozwińmy wszystkie figury. Roszadę zrobię sobie raczej w krótką stronę. Nie widzę w tej partii możliwości robienia roszady w długą. Chociaż to jeszcze wszystko się może pozmieniać. Poszedł skoczek. To może warto teraz zagrać ten ruch B5. Ten ruch nadchodzi z tempem. Tutaj zawsze można to ewentualnie wymienić, wejść skoczkiem do centrum. Wiecie co, zagrajmy ten ruch z tempem. Musimy rozwijać nasze figury, zbliżać się do roszady i ruch B5 nadchodzi z atakiem na skoczka, z atakiem na pionka. Ten skoczek nie ma dobrych pól, więc raczej bicie jest wymagane. I ja tego pionka po prostu wezmę. I wchodzi goniec. Mogę wejść do centrum. Roszada. I zdobywam pionka, tylko nie jestem przekonany, czy zdobycie tego pionka wiąże się z jakąś dużą korzyścią dla mnie. Może tak. No w sumie mam dobrze ustawionego gońca. 3, 6, 3, 6. Materialnie stoimy równo. Więc skoczek do centrum, goniec D7. No właśnie po goniec D7 za bardzo nie mam jakiejś tutaj przewagi. Ale otwieram hetmana. Nie no, bicie gońcem nie ma sensu najmniejszego. Może zabezpieczmy po prostu króla. Nie mam pomysłu, jak tutaj ten atak skutecznie przeprowadzić, więc zamiast kombinować, skupmy się na rozwoju naszych figur. Nadal mam nierozwiniętego skoczka, wieże mogłyby być na lepszych pozycjach, wieże przede wszystkim muszą być połączone, tylko nie podoba mi się pole C3 dla skoczka, nie podoba mi się to pole C3. Mógłbym zagrać D4, ale pionek idzie do przodu i też nie mam tutaj nic takiego szczególnego. Gońca chcę zachować, chociaż można tutaj zablokować. Zawsze mam jakieś C3. Może skoczek do centrum. Może skoczek do centrum, albo najpierw wieża na otwartą. Tak, wieżę na otwartą kolumnę. Troszkę tutaj zaktywizujmy te wieże. Niech ta figura zacznie w końcu działać. W sumie to związanie może być nieprzyjemne, ale mam gońca, który blokuje tutaj skoczka. Zawsze mogę też wymienić drugiego gońca. Mam tutaj dużo sposobów na radzenie sobie z takimi problemami jak goniec G5 to G4. To chyba nie jest aż taka super groźba. A problem jest taki, że troszeczkę póki co nie mam pomysłu, Ale może ten pomysł zaraz pojawi się sam. Hetman E2. Grozimy zdobyciem figury póki co, więc hetman E2, wieża E8. Taką możliwość ma rywal. I może hetman F2 z ideą przerzucenia hetmana na bardziej aktywne pole. Na pewno skoczka byśmy też chcieli zaktywizować. Może D3 skoczek D2, żeby skoczki się ładnie broniły i żeby ostatnia lekka figura została wprowadzona nareszcie do rozgrywki, bo póki co to jest bardzo leniwa figura. Tylko jak zagram D3, to skoczek do centrum może mieć sens i problem jest taki, że ja jestem związany, a ten goniec jest trochę zamknięty, ale po A4 nic się złego z tym skoczkiem nie dzieje, tym gońcem nie dzieje, więc właściwie... Dobra, zagrajmy D3. Zagrajmy D3, bo musimy mieć tego skoczka na aktywniejszym polu. Na skoczek D4 mamy kontrę, mamy bicie gońcem. Jak goniec zbije, hetman bije, skoczek wchodzi, no to też bijemy gońcem, zdublowane pionki wyglądają źle i skoczek D2. Jeśli przeciwnik zaatakuje, to A4 i goniec nie spadnie. Będzie ten goniec dobrze tutaj stał. Ok, bicie hetmanem. Ok, przez chwilę się przestraszyłem, że to jest straszna podstawka. Ale przeoczyłem. Przeoczyłem znowu bardzo prostą taktykę. Skoczek C3 mam. Mam w tej pozycji skoczek C3, tylko że wchodzi D4. Goniec bije, pionek bije. Goniec bije, hetman bije, goniec bije i tracę figurę za dwa pionki, co jest straszne. No nie jest dobrze. Podwaliłem. Dobra, muszę wejść tym skoczkiem na C3, nie ma rady. No i wchodzi D4. Wow, nawet inaczej jeszcze było. Teraz nie ma bicia. Ale też goniec wisi. Dobra, nie jest tak źle. Przeoczyłem to wszystko. Tu jest groźba. Mogę się cofnąć tak. On wchodzi tu. Może hetman D1. Hetman D1 wygląda na najbezpieczniejszą opcję. Tylko co ja z tym gońcem zrobię? No A4 jedynie. Jedynie A4.
Okej, chyba hetman D1, żeby bronić pionka C2, widełki tutaj nie mogą wchodzić. Jakbym wszedł na F2, to on wchodzi skoczkiem i też to nie wygląda za dobrze, ale teraz jest ok. Przynajmniej mam nadzieję, że jest ok. Chociaż bicie, bicie, hetman bije i znowu goniec wisi. Czy tego się dało uniknąć? Oj, dużo błędów, dużo błędów. Bicie. Bicie. Wieża bije, hetman bije. No i bez figury stoję, kurczę. A bicie tu, skoczek bije. Bicie tutaj, skoczek bije. No i nie mam jak zagrozić temu hetmanowi. Jak zagram tu, to on się cofnie i po biciu jest wieża. Ale wiecie co? I tak zagramy w ten sposób. On nam weźmie skoczka. I jak ten skoczek się odsunie, to tutaj jest fajny goniec po diagonali. Jeszcze jesteśmy w grze, jeszcze czegoś próbujemy tu. Pytanie, czy hetman F3? Hetman E1 bardziej chyba mi pasuje. Dobra, hetman E1 i... Ajajaj, jeszcze taki ruch. Dobra, ten człowiek wie, co robi. Ten człowiek umie grać w szachy. Idziemy. Atak wszystkim. Atak wszystkim na królewskim. Desperacka akcja. Najgorzej, że on może sobie po prostu wieżę powymieniać teraz. Więc bardzo upraszcza rywal rozgrywkę, a przynajmniej ma taką możliwość. Jeszcze nie wiadomo, czy będzie chciał z niej w ogóle skorzystać. I tego skoczka zawsze możemy w razie czego zbić, ale po biciu hetmanem też nie jest kolorowo. Dobra, wszedł tędy. No to lecimy. Atak na skoczka. Bijemy. Jak wieża zagra. Bicie, bicie, bicie. O Jezu, jeszcze taki ruch skoczkiem. To nam nic nie daje, prawda? To nam nic nie daje.
Ale tutaj mu trochę pogrozimy. Chociaż może zaproponować wymianę hetmanów i chyba tego nie uniknę znowu. No nie, no wyśmienita, wyśmienita partia ze strony rywala. Chła, jeszcze nie mogę tego zbić, bo widły wchodzą i przegrywam. Ale my też tutaj mamy... Właściwie... Nie, dobra, nie mogę tak zbić. Nie mogę tak zbić, ale grożę matem teraz. Patrzcie, grożę matem. Grożę matem. Aha, ale on tutaj skoczkiem może wejść. Wieża, skoczek, hetman. 5 do 6, czyli jakość straty i pionek straty by był. Jakość i pionek. Czy to jest do ustania? Raczej nie. Raczej nie, ale ludzie popełniają błędy. To trzeba zawsze pamiętać. I król. O, i jeszcze jesteśmy w grze, bo patrzcie, teraz jak poświęcimy tutaj, znaczy jak zbijemy, teraz jak zbijemy i on zbije skoczkiem, to mat tylnego rzędu. Jak zbije hetmanem, to bijemy skoczka. Jak zbije pionkiem, też bijemy skoczka i ciągle grozimy matem tylnego rzędu, więc on musi zrobić jakąś furtkę. Ale te furtki też tak przyjemnie nie wyglądają w tej pozycji. Wcale te furtki jakieś takie super kolorowe nie są. Jeszcze będę czegoś próbował w tej pozycji, więc rywal musi się tutaj zastanowić. Ok. Broni się tutaj przed matem bardzo ładnie, bardzo dokładnie. Tak, zdecydowanie bardzo dokładna opcja. Niestety. Dobrze zagrane, muszę przyznać. Muszę coś robić, więc biję. I lecimy. Lecimy atak w drugą stronę na tego króla. Świetnie. Świetnie. G6, grożę H6 i matem. Hetman B2 z atakiem na pionka. Ok, tutaj. Wymiana hetmanów. Wymiana hetmanów, tak? Wymiana hetmanów przegrywa mi grę. Zagramy tędy. Teraz nie ma wymiany hetmanów, a jak przeciwnik zaproponuje wymianę hetmanów, to poświęcamy hetmana i dajemy mata na H6.
To był jedyny ruch, po którym nie dostaję szachów, dlatego tak zagrałem. A teraz grożę już H6 i grożę wygraniem tej partii, takim szybkim. Wieża C8 z możliwością wymiany hetmanów albo wieża D8 z możliwością wymiany hetmanów nie działa, bo po takim ruchu mam H6. Grożę matem na G7. A, okej. I co tu jeszcze jest? A, tutaj teraz mi grozi szach. Chyba mi się triki kończą. Tutaj i grożę wieża E7. Oczywiście wchodzi szach. Król H2. Król H2, żeby nie było szachów skoczkiem. Szach i tracę wieżę, tak? O Jezu, co to za ataki szalone. Wymianka. To chyba, no dobra, to już może być nie do odratowania, coś tak czuję. Ale tak jak już tak daleko zabrnęliśmy, to jeszcze chwilę się pobrońmy. Królem lecimy na H6, żeby dać mata pięknego wieżą. Chociaż skoczek jeszcze się może zasłonić. Teraz też mogę dostać szacha. No to oczywiście uciekam. Tu, tu, tu. Aha, i ucieknie bez problemu. Więc czy jest na co liczyć? Czy jest jak tutaj zrobić pata? Właściwie gdyby tylko pole D7 zostało jakoś odcięte. Gdyby pole D7 jeszcze zostało odcięte jakąś fajną bierką, skoczkiem potencjalnie. Gdyby tutaj jeszcze, gdybym został odcięty jakoś. Jak odciąć mojego króla, żeby tutaj istniał pat? Szach. Bicie to nie jest pat. Tu można dać szacha. Hop, muszę grać tędy, muszę iść tędy. Jak dostanę... A, dobra, za sprytny jest ten przeciwnik. Nie mogę zbić? A, jest szach. No dobrze, bardzo ładnie mnie tutaj rywal pokonał. Analiza. Kurczę, widzowie, od początku rywal miał przewagę, od pierwszych ruchów. I utrzymał ją przez całą partię. Dobra, rzućmy sobie na to okiem. Czyli gdzie popełniłem błąd? To F4. Jezu, dlaczego ja tego nie zbiłem? Dobra, lekcja na przyszłość. Lekcja na przyszłość. Bicie pozwala mi Dostać pozycję, której chcę. Mogę D4 na przykład. Pozwala mi to dostać pozycję, której dokładnie potrzebuję, bez konieczności oddawania pionka. Więc zapamiętać to. Kompletna kontrola nad centrum, potem sobie mogę kombinować z F4, koń F3 albo koń F3 bez F4. Zapamiętać, jak przeciwnik nie bierze na B4, to ja mogę zbić i zagrać D4. Ważna lekcja na przyszłość. Nie zrobiłem tego jednak. Zagrałem F4. Rywal zagrał tędy. Znowu zły ruch. No patrzcie, ja tutaj rozważałem, czy nie pomagam przeciwnikowi, jednak E5 trzeba było zagrać. No może ma to sens, rzeczywiście blokuje ważne pola. Jeśli przeciwnik zbije kiedykolwiek mojego pionka, zbije gońcem, no to mam bardzo fajną pozycję. W sumie pozycję, do której zwykle dążę w tym debiucie. Nie dajcie się zwieść, tutaj jest lekka przewaga czarnego, ale za to biały ma bardzo dużą aktywność i atak na skrzydle królewskim. Dzisiejsza teoria szachowa taka jest, że trzeba trochę poryzykować, żeby zdobyć przewagę. A przynajmniej jeśli nie jest się profesjonalnym graczem i nie ma się czasu, żeby zakuwać tony klasyki. Więc co poszło w tej partii nie tak? Zdecydowanie właśnie te pozycyjne aspekty z początku. I tutaj zamknąłem sobie tego gońca, ale masakra, że przeoczyłem ten podwójny atak. To było bardzo przykre. I hetman D1 był gwoździem do trumny. A trzeba było zagrać hetman G3 z takim atakiem. Koń F5 według silnika, hetman G5, D4. Aha, bo znowu będzie atak na dwie figury jednocześnie. Hetman F5, DC. No i niestety, jedną figurę muszę stracić. Jedną figurę, a nie muszę stracić, bo teraz... Szachy są trudne, widzowie. Szachy są trudne, <laughs> przynajmniej dla mnie. Nie musiałem stracić tej figury, ale bardzo skomplikowana była ta pozycja. Zgubiłem się naprawdę w tych wariantach. Co nastąpiło? Hetman D1, no bo chciałem bronić pionka przed widełkami. Poszło bicie, zbiłem gońca, przeciwnik wrócił, hetman E1 najlepsze. I czegoś tutaj jeszcze próbowałem, ale przeciwnik był obiektywnie lepszy w tej pozycji. Lepiej tutaj sobie poradził zdecydowanie. Czegoś tu próbowałem, ale no właśnie to bicie i gra jest już No nie miałem tutaj szans. Nie miałem tutaj szans. Coś tam świrowałem przez cały czas, ale się nie udało. Do pata też nie było możliwości. Nie dało się wymusić. Nie? No wiadomo, że czasami przeciwnicy się mylą, ale to ja miałem tutaj 7 sekund, a on miał cały czas świata, więc raczej jasne było, że przeciwnik takiego dużego błędu nie popełni tutaj. I bardzo mnie tutaj ładnie jeszcze na czas załatwił, chociaż oczywiście zamatowałby mnie bez problemu. No dobrze, jest tutaj pewna lekcja z tej partii. No zdecydowanie powinienem bardziej aktywnie grać w tym wariancie Mengariniego, który zaczyna się od posunięcia E6. Tutaj właśnie czasami rzadko się zdarza, że ludzie nie biją i troszeczkę nie umiem grać tych pozycji, a trzeba sobie zapamiętać, że po prostu mogę zbić i zająć centrum. Silnik mówi, że C3. A, teraz zmienił zdanie. Tak, D4, D4, więc goniec się musi gdzieś wycofać i teraz można zagrać C3, skoczek F3 i tutaj te pionki są naprawdę wyśmienite, bo zobaczcie, one kontrolują całe centrum, więc dla mnie na pewno fajna lekcja. Mam nadzieję, że wy się dobrze bawiliście, może też coś wyciągniecie z tej partii. I cóż, jeśli macie ochotę, to zachęcam do wspierania mojego kanału. I jutro się widzimy niezmiennie z następną partyjką, więc dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia.